Też z wyborcami, którzy podczas pierwszej tury oddali głos na kogoś innego. I oni jasno mówią o programie. I ja dzisiaj zapowiadam, że te rzeczy, które są ważne dla moich konkurentów, takie jak na przykład walka z kryzysem klimatycznym, walka o silny samorząd, walka o demokratyczną Polskę, walka o apolityczną kancelarię prezydenta, to wszystko, co ważne jest dla wyborców Szymona Hołowni, że tak dokładnie będzie, że pomoc przedsiębiorcom. Zobaczcie, jak się wasze miasto zmieniło. Ja pamiętam czasy, kiedy było tutaj 30% bezrobocia, a dzisiaj polskie firmy odbudują Polskę, odbudują Wielkopolskę, są waszą wielką dumą. I dzisiaj o tym właśnie trzeba rozmawiać, o tym, jak ratować polską przedsiębiorczość, jak ratować polskie firmy, jak ratować miejsca pracy, jak zadbać o to, żeby rządzący nie uzgodnili kolejnych podatków. To są właśnie te postulaty, które są ważne dla innych. Jak walczyć z nienawiścią, z dzieleniem nas. Jak walczyć ze wszystkimi tymi, którzy chcą spychać na margines dużą część naszego społeczeństwa. To są wszystko postulaty moje, ale to są również postulaty moich konkurentów i ich wyborców. I chcę jasno powiedzieć, że razem budujemy wspólnotę, platformę porozumienia dla wszystkich, którzy w Polsce chcą zmiany. Ale słuchajcie, jestem absolutnie gotów iść o krok dalej i dlatego mówiłem o tym, że skoro skończyła się era Tuska i miejmy nadzieję, że już niedługo skończy się era Kaczyńskiego, to że moja kancelaria będzie otwarta dla wszystkich. Od lewa do prawa, dla specjalistów, dla społeczników, a każdy, kto będzie chciał w niej pracować dokładnie tak samo jak ja, złoży swoją legitymację partyjną, dlatego że prezydentura musi być silna, ale przede wszystkim musi być niezależna. Drodzy Państwo, co to znaczy prezydentura niezależna? Prezydentura niezależna to taka prezydentura, w której prezydent nie słucha tylko jednej osoby, który w momentach trudnych dla celu politycznego nie posunie się do tego, żeby atakować innych, żeby nas dzielić, żeby atakować wolność samorządów, żeby atakować wolność prasy, dlatego że przecież to są podstawowe nasze wolności. I prezydentura niezależna to taka, w której prezydent, tak jak ja, może się co najwyżej obawiać swojej żony czasami, a nie prezesa partii politycznej.
Drodzy Państwo, to, że dzisiaj możecie zostać szefami i szefowymi prezydenta, to jest właśnie to, z czego ja czerpię tę energię, dlatego że widzę, że przez te ostatnie tygodnie wszyscy się obudzili, że dzisiaj to zwycięstwo będzie naszym zwycięstwem, bo przecież wszyscy zbieraliście podpisy, wszyscy się organizujecie, setki transparentów, każdy chce pomóc, każdy namawia sąsiadów i przyjaciół. To będzie wasze zwycięstwo, to będzie zwycięstwo nas wszystkich i za to chciałem wam podziękować. Dziękuję wam. Chciałem wam też powiedzieć, słuchajcie, do czego tak naprawdę jest silna, niezależna prezydentura potrzebna, dlatego że dzisiaj nadchodzą trudne czasy. To, że rządzący tak bardzo się spieszyli do organizacji wyborów, to pokazuje, że prawdopodobnie coś przed nami ukrywają, że sobie nie radzą z sytuacją, bo rządzić w czasach prostych, łatwych, w czasach koniunktury nie jest trudno, natomiast dzisiaj nadchodzą trudne czasy i słyszymy, że oni chcą podnosić podatki, słyszymy o rosnącej dziurze Morawieckiego, słyszymy o fatalnym stanie finansów. Nawet minister finansów, wiceminister finansów mówi o tym, że deficyt będzie olbrzymi. Dzisiaj potrzebny jest silny prezydent, który jasno powie, jeżeli rządzący będą chcieli podnosić podatki, jeżeli będą chcieli podejmować decyzje, które będą złe dla obywateli, jeżeli będą chcieli łamać konstytucję, jeżeli będą chcieli niszczyć niezależne instytucje, to tam silny prezydent postawi weto.
Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość!
Ale chcę wam też powiedzieć o współpracy. Dlatego, że czasami jak widzę telewizję, która kiedyś była publiczna, ja widzę, że oni przez cały czas jątrzą, oni opowiadają, że nie będzie współpracy, bo oni nic nie rozumieją. Słuchajcie, to jest tak zniewolony umysł, który zarządza telewizją, że on tylko rozumie konflikt. On tylko rozumuje w kategoriach w 100% cynicznych, ponieważ tak się nauczył od prezesa. On nie rozumie, że można podejmować decyzje pozytywne i negatywne, że można wetować, gdzie będą złe propozycje, ale można być otwartym do współpracy. I ja deklaruję, że jeżeli rządzący będą podejmowali decyzje sensowne, że jeżeli będą chcieli racjonalnie ratować polską gospodarkę, Że jeżeli trzeba będzie im pomóc w pozyskiwaniu pieniędzy z Unii Europejskiej, to ja to zrobię. Tak jak dzisiaj Senat jest twardy, gdzie trzeba być twardy, ale współpracuje na przykład przy ułatwieniach dla przedsiębiorców. I tym się różni moja wizja prezydentury, że pan prezydent Andrzej Duda chce prezydentury w 100% partyjnej, że podpisze każdą ustawę, którą mu prezes przygotuje, nawet najbardziej trudną dla obywateli, bo nie ma kręgosłupa, albo w nocy nie widzi, co podpisuje. Natomiast ja jestem absolutnie gotów przede wszystkim do tego, czego pan prezydent nie umie robić, żeby najpierw zobaczyć, co to jest za ustawa, bo warto, prawda? Przeczytać i zanim podpiszę, zrozumieć, co podpisuję, nie podpisywać od razu pierwszego dnia w nocy, bez namysłu, tylko się zastanowić to, co dobre dla obywateli. To takie ustawy podpisywać więcej, samemu zgłaszać projekty, kwoty wolnej od podatku, pomocy frankowiczom, żeby rozpatrzeć emerytury bez podatku i wtedy podpisywać albo wymuszać dobre rozwiązania, a tylko i wyłącznie mówić sprawdzam. Wtedy, kiedy rządzący będą chcieli szkodzić obywatelom. I dokładnie taką prezydenturę zapowiadam. Silną, niezależną i prezydenta, który szanuje swój podpis, bo składa go w imieniu obywateli.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
I słuchajcie, jeżeli zwyciężymy, to naprawdę, naprawdę słuchajcie, namawiam was na to, żeby sobie wyobrazić ten dzień po. Ci, którzy oglądają telewizję publiczną, prawdopodobnie mieliby pewien dysonans. Ja wiem, że wy nie, ale trzeba się zwracać do wszystkich. Otworzyliby telewizję i naprawdę mieliby pewien problem. Może byłoby o połowę mniej manipulacji. Ale wyobraźcie sobie Polskę bez Jarosława Kaczyńskiego, bez tych kompleksów, bez tej zaciętej twarzy, bez tej próby bez przerwy dzielenia nas, bez tej niesamowitej skłonności do tego, żeby nas przez cały czas pouczać. Ja nie wiem, ale ja nie lubię polityków kaznodziei, którzy będą nam mówić, czym jest rodzina, którzy będą nam mówić, czym jest patriotyzm, nie mając pojęcia o tym, jak trudno dzisiaj wychowuje się dzieciaki. W momencie, kiedy niszczona była edukacja.
Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy
I słuchajcie, dlatego stoi tutaj ta druga mównica, bo jest szereg pytań, które można by było zadać panu prezydentowi. Po pierwsze, można było zadać pytanie pierwsze, dlaczego się pan boi debaty, prawda?
Bo jest
Można byłoby zadać kolejne pytanie, a mianowicie, czy jest pan gotów słuchać kogoś innego niż tylko Jarosława Kaczyńskiego? Czy jest pan gotów mówić o przyszłości? Dlatego, że zobaczcie, premier Morawiecki, ale również prezydent Andrzej Duda ciągle wracają do tego, co było kilkanaście lat temu. Ja przez cały czas przypominam, słuchajcie, że moja córka miała wtedy 2 lata, bo nie mówią o tym, co było lat temu 13. Ale dzisiaj to moja córka, 15-letnia, zadaje trudne pytania, również właśnie dla pana prezydenta Andrzeja Dudy. Te pytania młodych ludzi, których jest tak mnóstwo na naszych spotkaniach, to też daje nam nadzieję, że z dnia na dzień jest coraz więcej młodych ludzi na spotkaniach, na wiecach, a przecież to dla nich walczymy o zmianę w Polsce. I oni pytają, tak jak moja córka, dlaczego jak szczuto na nauczycieli i nauczycielki, to pan milczał? Dlaczego w momencie, w którym cały świat mówi o kryzysie, o katastrofie klimatycznej, czy pan się boi podjąć to wyzwanie? Pytania, gdzie jest ten milion elektrycznych samochodów, które miały jeździć po ulicach?
Do debaty! Do debaty! Do debaty! Do debaty! Do debaty! Do debaty!
Takich pytań można by zadawać mnóstwo. Dlaczego nie bronił pan rezydentów, kiedy byli atakowani? Dlaczego nie broni pan samorządów? Dlaczego zgodził się pan na niszczenie edukacji? Dlaczego bał się pan wtedy stać przy wszystkich tych, którzy byli atakowani? Dlaczego sam pan nas próbuje dzielić? Dlaczego pan próbuje wymyślać problemy, których nie ma? I przede wszystkim trzeba by było pana prezydenta rozliczyć i zapytać, czy bał się pan zrobić cokolwiek dla frankowiczów? Czy bał się pan mówić o kwocie wolnej od podatku? Czy bał się pan pomagać emerytom? Tego typu pytania powinny być zadane, ale niestety pan prezydent boi się odpowiedzi na jakiekolwiek pytanie, którego nie przygotował mu wcześniej pan prezes Kurski i kiedy nie podyktował mu odpowiedzi pan prezes Kaczyński. A my nie chcemy takiego prezydenta.
Do debaty! Do debaty! Do debaty! Do debaty! Do debaty!
Ciekaw jestem, czy pan prezydent Andrzej Duda, nieprzygotowany, ale przygotujemy go trochę dzisiaj, byłby w stanie odpowiedzieć na pytanie, o ile przez ostatnie 5 lat wzrosły ceny podstawowych artykułów. Czy wiedziałby, że na przykład masło podrożało gdzieniegdzie nawet o 50% i że dzisiaj kostka masła może kosztować nawet 6 albo 7 zł? Czy wie, ile podrożało mleko, szynka, podstawowe produkty? Czy umiałby na takie pytanie odpowiedzieć? Panie prezydencie, nie wystarczy zadbać tylko i wyłącznie o cenę musztardy.
I właśnie dzisiaj, w momencie, kiedy rządzący ukrywają przed nami fakty, nie chcą na przykład odpowiedzieć na pytanie naszych senatorów, jaki jest stan finansów publicznych, to właśnie pan prezydent Andrzej Duda powinien przestać milczeć, bo pan prezydent zawsze milczy, jak jest jakiś problem. Tylko i wyłącznie gniewa się, krzyczy na nas na przeróżnego rodzaju wiecach w momencie, kiedy jest kampania wyborcza. Jak nie ma kampanii wyborczej, to tak naprawdę, słuchajcie, tak jakby nie było pana prezydenta. Pojawia się w nocy, nagle, z długopisem, podpisuje, znika. Potem pojawia się gdzieś. I nie ma go, słuchajcie, tam, gdzie powinien być prezydent, czyli nie ma go tam, gdzie są słabsi. Nie ma go tam, gdzie trzeba pomóc ludziom. I słuchajcie, dzisiaj świat stanął na głowie i dzisiaj czasami ludzie wolnych zawodów, którzy sobie dobrze radzili, dzisiaj mają problemy. Dzisiaj trzeba pomagać nauczycielkom i nauczycielom, którzy biorą na siebie trud nauczania zdalnego i niejednokrotnie za to sami płacą z własnej kieszeni. Dzisiaj trzeba się zastanowić, co z przemysłem gastronomicznym, przemysłem, który dba o branżę turystyczną. A pan prezydent na te pytania nie chce odpowiadać, tylko przez cały czas wraca do tego, co było kilkanaście lat temu. Ja rozumiem, że on tęskni za czasami, w których był w Unii Wolności. Pan premier Morawiecki tęskni za tym, jak był doradcą premiera Tuska. Ja rozumiem, ale uwolnijcie się już z tego. Bardzo was proszę, spojrzyjcie w przyszłość. I dzisiaj tego nam dokładnie trzeba. Prezydenta, która patrzy w przyszłość.